W minioną sobotę klub Pop Gym Health and Fitness stał się areną zmagań ogólnopolskiego turnieju Squash Pop Gym Cup Volt dwa.
Uważam, że samo wydarzenie wypada naprawdę świetnie. Po rozmowach z uczestnikami jest opinia naprawdę bardzo, bardzo pozytywna. Sukces jest ogromny, no bo tak jak wspomniałem, udało się, żeby zagrał w naszym turnieju najlepszy zawodnik squasha w Polsce, Piedro Schwieterman.
Piedro Schwirtman to holenderski zawodnik, który wygrał trzynaście światowych turniejów, trzykrotnie z rzędu został mistrzem Holandii, a u szczytu kariery plasował się na sześćdziesiątej trzeciej pozycji w światowym rankingu. Na tę chwilę Holender zajmuje pierwsze miejsce w rankingu Polskiego Związku Squasha.
I wanted to come here. That's the first time I've been to this club also. And uh, I live uh, near Warsaw, so it's uh, close.
Chciałem tu przyjechać. To pierwszy raz, gdy jestem w tym klubie.
And there are a couple guys I coach.
Mieszkam niedaleko Warszawy, także miałem blisko.
Uh, he's playing behind me and another guy is playing.
Jest tu kilku chłopaków, których trenuję. Jest także jeden dorosły, dlatego powiedziałem, że przyjadę tutaj, zobaczę, jak grają, a przy okazji zagram sam.
And another guy, he's an adult. And I thought I will come, see how they play. And if I'm there anyway, I can play myself also.
Co ciekawe, Schwirtman dotarł do finału, w którym zmierzył się z własnym podopiecznym, piętnastoletnim Leonem Krysiakiem, którego na co dzień trenuje w klubie Play Kwadrat. Bycie numerem jeden nie wywiera jednak na Holendrze dodatkowej presji, bowiem, jak sam mówi, skupia się na każdym kolejnym meczu.
No, not really. It's more like that people come to you and it's like, hey, you're gonna win, or uh, that's uh, you're gonna win uh, after this match.
To nie jest jakaś presja. Bardziej ludzie przychodzą do ciebie i mówią, pewnie wygrasz kolejny mecz.
And I always say uh, I'll see who I play, and that's the main match I focus on.
Zobaczę, z kim zagram i to będzie najważniejsze starcie, na jakim będę się skupiał. Każdy mecz to tylko kolejny mecz.
And the next match is the next match.
Jeśli go przegram, nie muszę martwić się o żaden inny.
If I lose this match, I don't have to worry about any other match.
Także skupiam się ze spotkania na kolejne spotkanie.
So I, I focus per match. That's the only only thing I think about.
Ostatecznie Piedro był zmuszony myśleć trochę więcej, bowiem dotarł do samego finału, w którym ostatecznie pokonał swojego młodego podopiecznego. Tym razem uczeń nie przewyższył mistrza, ale zaprezentował się z dobrej strony, co zresztą nie umknęło uwadze obserwatorów.
Chłopaki też z Warszawy, których osobiście znamy, przyjechali, walczą o półfinał rozgrywek, więc jest naprawdę bardzo pozytywnie.
Tak jak każda dziedzina życia, tak i branża squasha została dotknięta pandemią koronawirusa. Korty były pozamykane przez długi czas, ale taki stan rzeczy sprawił, że squash wrócił ze zdwojoną siłą, a w samych zawodnikach jest ogromny głód rywalizacji i chęć zdrowej rozgrywki.
Oj, na pewno tak. E, Na pewno tak. E, Koronawirus sprawił, że zamkno, za- zamknięci byliśmy w domu. E, Od jakiegoś czasu już możemy grać i korzystamy z tego, tak? E, Świetnie jest wrócić na kort, zobaczyć innych zawodników.
Aż dziwię się, że nie udało nam się odmrozić naszej dyscypliny wcześniej. Za to to, że to jest tak jakby hermetyczna dyscyplina, że nie przychodzą tłumy osób i nie, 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 nie grają ze sobą jakby w sposób taki niezorganizowany, powoduje, że dosyć szybko poszczególne obiekty w kraju się odmrażają.
Warto nadmienić, że w meczu o trzecie miejsce Dawid Wilas pokonał po zaciętym boju Rafała Kozłowskiego.
Panowie na sam koniec zaserwowali kapitalne widowisko, ale od poziomu sportowego nie odbiegała również sama organizacja zmagań.
Organizacyjnie grałem tutaj już kilka razy i za każdym razem no, mógłbym pochwalić Dawida, który organizuje te rozgrywki. Wszystko jest tak, jak trzeba.
Ja zawsze zwracam uwagę na atmosferę, e, nie tylko na poziom sportowy. E, poziom sportowy za to to jest B trzy, także powiedzmy średni, nie najwyższy, ale mamy kilka perełek, dwóch juniorów, e, e, wschodzące gwiazdy.
W drugi weekend września w Warszawie odbędą się indywidualne Mistrzostwa Polski pod szyldem Polskiego Związku Squasha.